Podoba, no to ta gra, wpadnijcie do niego na kanał, na perspektywę jego zobaczyć i w ogóle. No i chyba lecimy, nie?
Siema widzowie, z strony Jeśnowy, dzisiaj gramy z kotem tutaj fajnego horrorka koopowego. W ostatnim odcinku faile się podarzyły, ale trudno, dwie deadówy zaliczone, ale prawie endgame. Na spokojnie widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jak wam się podoba odcinki u mnie u kota, zapraszam do kota na kanał, z jego perspektywy możecie wszystko zobaczyć. To jest koniec już. To jest ending?
Nie, no chyba nie.
Chyba nie.
Szczerze nie wygląda, jakby to był ending.
Ej, nie gadaj, że to jest ending. To wygląda, jakby był ending.
All right. Let's try it.
Oho. Odpaliliśmy.
All right.
Było nas pięciu, jest nas trzech. Let's go! Ej, to jest ending. To jest ending. <laughs> A w takim razie odcinek skończyliśmy tamten. Nie.
Zajebiste wyczucie czasu mamy.
Nie. Albo nie? Poczekaj. O?
He was an asshole. Honey meant well. No matter what moronic thing he was up to, he always meant well. He's just a big old puppy dog. Just trying to make everyone laugh.
Nie płacz, mała, nie płacz. Umarł tylko Alex i Kondon. Znaczy kurwa. Kondrat. Przepraszam. Kondrat. To jest ending. GG. Bad ending. Bad ending, Kato. Co jest?
No,
No żyje? Ej, nie gadaj, że ruszy palcem. Ej, nie. Bad ending. To jest bad ending. No i GG. Koniec!
ale to on nie miał jakiegoś DLC-ka?
What? Nie ma chyba, ale nie wiem, musimy zobaczyć. Co?
Nie, no miał.
To jest bad ending.
Trudno.
No nie mogę. Tato co? I nic nie powiesz? I nic nie powiesz?
Kurator, to jest twoja wina.
That's it.
Nie podpowiedziałeś dobrze.
Game over. You're done.
Game over, you're done for now at least.
Now, at least. Could always try again, see if you can't do better next time around.
Nie chcę spróbować jeszcze raz, spadaj.
Not a bad effort. Some Lived, some die.
Niektórzy przeżyli, niektórzy umarli.
All your
Co? On jest chory. Co on gada?
It's all about decisions, isn't it? Decisions made in a hurry, in a panic, made with the heart instead of the head, or vice versa.
Ej, mi się wydaje, że to jest chłopie, on jest jakimś chłopie magikiem. On to wszystko zrobił.
Sometimes those decisions take a long time to have repercussions. But there are repercussions. There are always repercussions. Till we meet again, maybe in Little Hope, maybe somewhere else. Be certain, we will meet again. It's inevitable.
Ending! Ale chłopie, zajebista gra!
Skip.
Skipujesz?
No, no co, chcesz napisy patrzeć i sobie...
Ale muza. Ej, zajebista gra.
No.
Będą ci coś pod koniec? Jakieś napisy końcowe? Ktoś ożyje? O!
Hey, are you okay? No.
Zawał ma.
No, I don't feel so good.
Oh, damn it, Julia. I think you might have surfaced too quickly on the dive.
Co jest?
I think you might have the bends.
A to się okaże, że to nie koniec jeszcze.
To ona umarła. To ona umarła. Ej, to nie koniec. Chyba.
Come on, damn it, breathe!
I zostaliśmy we dwóch. To jest naprawdę chyba najgorszy ending. Kata?
Kam?
Jesteśmy we dwóch. <laughs> Było nas pięciu. Zabiliśmy wszystkich. Było nas pięciu.
I just saw someone in the woods.
Co to jest?
Whoever it was, they're gone.
Czekaj.
A to jest chyba te DLC, wiesz?
Okay, very good. Who's there?
Ej, dobra, to będzie dziecko w tym DLC. Co jest? Będziemy w Little Hope. Ile to kosztuje DLC?
No jest za darmo.
Serio? Przechodzimy je? Zaraz? W tym momencie?
Można przejść.
Na odcinek? Można...
No widzisz, że ostatnio jak pobierać, to się pytałeś mnie, czy pobierać to z DLC-kiem.
Czekaj, to musi... To weź się zaproś. Ja się po prostu z DLC-kiem zaproś.
Czekaj, o tytuły, bo masz tak.
Bo nie wiem. Kolekcja? Nie.
Man of Medan. Masz Little Hope.
Trzeba być kolekcja.
House of Usher.
Kotao. Wiesz, że my większość chłopie obrazów nie odkryliśmy?
The Evil in Me. No i Swingback VR, na VR-ka to coś.
Czyli ten...
A czasem to nie jest kolekcja cała? To co my...
Raczej nie.
Ja piszę The Dark Pictures Anthology. Czekaj, play.
Pięć przyjaciół pływają. Nie, no to jest inny.
O! Czekaj, czekaj, czekaj. Move Night, pass to play to online with friend. Poczekaj.
Ile ich jest? 2, 3 i 4 są DLC do tej gry. Four College. Ej, bo ten Little Hope to jest czterech studentów, stary. I trzech profesorów.
Ale nie, no jest jakiś poziom. Kurator Cut zawiera nowe sceny grywalne z perspektywy innych postaci. Daje graczowi zupełnie nowe wybory i decyzje do podjęcia, przez co dostępne jest alternatywne spojrzenie na grę i inny zestaw konsekwencji. Dostęp do Kurator Cut można uzyskać dopiero po zakończeniu głównego wątka fabularnego.
Ending. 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 Niestety.
Nie, bonus.
Zostały nam dwie postacie z pięciu. Jesteśmy tragicznie w wyborach, koteł.
No.
Ej, pobieram tego Little Hope'a, jutro w niego gramy? Albo dzisiaj?
Ja bym bardziej proponował, wiesz, dzisiaj, nie?
Tylko mi się to nie pobierze, nie? Szybko.
A ile by ci mniej więcej... Zobacz, ile ci się będzie pobierać.
To ma 60 giga, stary.
Czekaj, ja zakończę odcinek. Dobra, widzowie, widzieliście ostatnią cutscenkę, finał, koniec, gratulacje, krótki odcinek, bo my mieliśmy tak zarąbiste
Ja, GG, no jest tragedia.
wyczucie czasu w tamtym odcinku. Nie spodziewaliśmy się, że to będzie finał, chociaż zobaczyliście ostatnią cutscenkę, chociaż długa nie jest. Więc no do zobaczenia w następnych odcinkach może kiedyś.
Elo.